Znacie najbardziej upiorną rodzinkę świata mieszkającą w ponurym domostwie? Podpowiem wam, że w jej skład wchodzi piękna, acz zimna jak lód Mortycja, zakochany w niej niczym szczubak Gomez, demoniczna Wednesday i jej brat Pugsley. Domyślacie się, o kogo chodzi? Nie? Dołóżmy zatem do tej wybuchowej mieszanki babcię uroczą niczym czarownica i wuja Festera, którego hobby to harce z duchami. Czy wiecie już, o kim mowa? Gliwicki Teatr Muzyczny wystawił opowieść o charyzmatycznej i nieco strasznej rodzinie Addamsów. Spektakl ten opowiada o Wednesday Addams, która ku zgrozie i przerażeniu domowników zakochuje się w normalnym amerykańskim chłopcu, do którego kręgu zainteresowań raczej nie należą średniowieczne tortury. Potęga miłości okazuje się niezmiernie wielka, gdyż zakochana Wednesday czerń zamienia na róż, a jakże umiłowane wcześniej krzyki i jęki na śpiew ptaków. Co z tego wyjdzie? Nie możemy zdradzić. Ale w sekrecie szepniemy, że czarownice z Łysej Góry sporo na ten temat wiedzą. Never Stop Gaming to hasło przewodnie 10. edycji Intel Extreme Masters, która po raz trzeci zorganizowana była w katowickim Spodku. Podczas tegorocznej imprezy można było przetestować różne nowinki technologiczne, jak i pograć w gry. To doskonała okazja do tego, by w jednym miejscu mogli spotkać się miłośnicy komputerów z całego świata. Ponieważ jest to również branżowa impreza, pojawili się na niej producenci i programiści, którzy mieli niebywałą okazję, by zaprezentować swoje nowe produkcje. To świetna okazja, by zobaczyć się z ludźmi znanymi dotychczas z wirtualnej rzeczywistości. IEM to największa na świecie impreza dla graczy.
W tym roku ta międzynarodowa impreza zgromadziła w Katowicach ponad 100 tysięcy osób. Jak widzicie, nowoczesne technologie mogą być szpanerskie, ale ja wolę klasykę.
W Katowicach jest dość młode, nietypowe muzeum, dotyczy ono historii komputerów i informatyki. Jest to pierwszy taki obiekt muzealny w Europie. Znajduje się w nim kilkadziesiąt zabytków, z czego najstarszy ma aż 40 lat. Eksponaty opowiadają, jak na przestrzeni lat ewoluowały sprzęty dziś ogólnodostępne. Zdecydowana większość, jeśli nie wszystkie, dalej działają i można się przekonać, że okres 40 lat to niesamowita przepaść w technologii i informatyce.
Czy komputer może być zabytkiem?
Tak, dlatego że mamy coś takiego jak zabytek ruchomy, zabytek techniki ruchomy i jak najbardziej to, co już w tej chwili odeszło do lamusa, chociażby coś takiego, co trzymamy tutaj u siebie na kolanach, jest już totalną przeszłością, a jednak jest dokonaniem człowieka, czyli jest tym takim symbolizującym kamieniem gdzieś na drodze, który, uwaga, tu był człowiek, coś takiego zrobił i to jest właśnie mój krok, tak? Więc jak najbardziej to może być zabytek.
Paranienormalni to jeden z najpopularniejszych kabaretów w Polsce. Artyści stworzyli już kultowe postacie, jak Mariolka czy Balcerzak. Tym razem przedstawiają program Pierwiastek z trzech, który z matematyką raczej niewiele ma wspólnego. Oferuje za to śmiech do łez, pełny absurdalnych sytuacji gagi oraz zaraźliwą energię płynącą ze sceny. Żaden z tematów, które wywołują emocje wśród ludzi czy mass mediów, nie umknie ich uwadze. To idealny przepis na udany wieczór, bowiem takich dwóch jak ich trzech nie ma ani jednego. Czy panów zdaniem przyszłość mediów i telewizji to internet?
Tak myślą chyba wszyscy, którzy w tych mediach pracują.
Wszystko na to wskazuje, że tak to będzie, ponieważ wszystkie drogi prowadzą do internetu, czego nie ma w telewizji, jest w internecie i telewizja też się przenosi do internetu, w związku z czym no to idzie w tą stronę. Tak to wygląda, że tak będzie. Na razie inne medium się nie pojawiło, które by mogło internet przewyższyć jakby.
Poza tym internet daje pewnego rodzaju wygodę. O każdej porze możemy obejrzeć swój ulubiony serial, znaleźć jakąś transmisję sportową, zajrzeć rano, wieczorem, po południu. Telewizja nie daje tej możliwości. Zresztą my już robimy przymiarki od kilku lat do tego, żeby swoją działalność w internecie umieszczać systematycznie i w coraz większej jakby ilości. W tej chwili wymyśliliśmy vloga, parawloga, którego staramy się w internecie umieszczać systematycznie.
Parawloga. Państwo tego nie widzicie, ale tutaj nasza kamera też nas filmuje, także ten wywiad też będzie częścią naszego parawloga. Także tak się wszystko przenika.
Czy zamierzacie kontynuować Państwo swoją przygodę z dziennikarstwem, czy może jakiś nowy projekt nam zaproponujecie?
Strasznie nam się podobają programy Fallona i Kimmela na przykład na amerykańskiej NBC bodajże. Chcieliśmy wprowadzić taki fajny, luźny klimat, gdzie gwiazdy przychodząc do programu czują się fajnie, pokazujemy najfajniejsze ich strony. Sądzę, że nam się udało. Chcielibyśmy pójść dalej w tą stronę i być może nam się uda pojawić w innej stacji telewizyjnej z tym samym projektem.
Konwencjonalne malowanie zaczyna mnie powoli nudzić.
No to może pójdziemy na malowanie piaskiem?
Motyla noga! Czego ty jeszcze nie wymyślisz?
Wymyślisz? To patrz.
Sztuka ma wiele oblicz i niewyczerpane źródło artystycznego wyrazu. W Muzeum Górnośląskim w Bytomiu miały ostatnio miejsce nieszablonowe warsztaty. Malowanie piaskiem jest zajęciem, które nie tylko pobudza wyobraźnię i kształtuje zdolności manualne, ale również przyjemnie odpręża. Polecamy serdecznie Aniołki Lauby.
Jakiego piasku używa się do malowania?
Przede wszystkim chodzi nam o to, aby piasek był taki miałki, bardzo delikatny. Nie może być gruby, ziarnisty, ponieważ wtedy będzie się odbijał od tafli.
Spryt, inteligencja, zaradność. Te trzy cechy najlepiej opisują bohatera spektaklu Kot w butach w wykonaniu aktorów Teatru Artres Krakowa. Przedstawienie to odbyło się w Miejskim Centrum Kultury w Rudzie Śląskiej.
Czy roboty sprzątające to fikcja, czy niedaleka przyszłość? Na zajęciach robokids uczestnicy w oparciu o wiedzę z robotyki, mechaniki czy automatyki tworzyli własne roboty, które, jak mamy nadzieję, będą utrzymywać za nas porządek. Czas pokaże, czy tak będzie. A póki co polecamy zajęcia z robotyki, podczas których poczujecie się jak w filmie science fiction. Zajęcia z robotyki interesują bardziej chłopców czy dziewczynki?
No jak widać też po grupie jest zdecydowanie więcej chłopców, ale zdarzają się dziewczynki i one też często robią bardzo fajne konstrukcje.
Zapraszam na małą podróż w czasie.
Katowice to miasto, które skrywa wiele tajemnic. Niektóre z nich zostają właśnie odkryte. Muzeum Historii Katowic wyjawia nam, jak wyglądała codzienność oraz wnętrza zamożnych i średnio zamożnych mieszczan. To wyjątkowe muzeum mieści się w swoim naturalnym środowisku, w starej kamienicy czynszowej przy ulicy Szafranka 9 i zajmuje 3 piętra oraz parter. Ekspozycja wnętrz mieszczańskich to dwa mieszkania o powierzchni 250 m2 każde. Charakterystyczne jest to, że oba lokale mają układ amfiladowy, czyli taki, w którym jedno z pomieszczeń prowadzi bezpośrednio do kolejnego. Kuchnia przez wielu obecnie uznawana za serce domu znajdowała się od podwórka. Nie była reprezentacyjna, gdyż przebywała w niej głównie służba. Mieszkania mieszczańskie w MHK zawierają niesamowitą liczbę ciekawostek, jak chociażby zegary na każdym piętrze, albumy fotograficzne czy secesyjne firany i zasłony, które zachwycają bogactwem i misternością zdobień. Eksponaty zgromadzone w mieszkaniach ukazujących mieszczan pochodzą z różnych lat i nie stanowią wyposażenia jednego mieszkania, lecz były mozołem zdobywane przez lata.
To już koniec dzisiejszego odcinka. Pozdro!